Witajcie, zajmiemy się naszym, naszą A sześć. E, wymienimy te zaciski hamulcowe. Jeżeli chodzi o klocki i tarcze, poczekamy, kupimy nowe i wymienimy w przyszłości. W tej chwili zajmiemy się zaciskami hamulcowymi. Jeżeli chodzi o tetetkę, to się tam ładuje. Słuchajcie, zaczniemy ze strony pasażera u mnie, bo wiemy, że z tej strony na pewno jarzmo się nam odkręci. Mamy nowe śruby i posmarowane smarem miedzianym, więc podejrzewam, że powinno być miło i łatwo, ale to jak wyjdzie, zobaczymy. Co wam powiem, zakładamy na przewód jakiś zacisk. Gdzieś tu odkręcamy dwie śruby. Ten czujnik jest uszkodzony, ale jest założony. Jak na ostatnim filmiku widzieliście, jak to zdiagnozowane, tutaj urwane. Ściągamy to wszystko. Można koło przekręcić do nas, będzie łatwiejsza praca. Dobra, słuchajcie, nie powinno tak ciężko wychodzić. Nie powinno tak ciężko wychodzić. Nie wiem, czy tłoczek. Także jesteśmy na miejscu w odpowiednim czasie. Niedługo zamówię hamulce i wymienimy. Mam nadzieję, że wytrzymają do tego czasu. E, odkręcamy tutaj śrubę i wymieniamy. E, go będę chciał zregenerować. Także e, zobaczymy, rozbierzemy i zobaczymy, czy to tłoczek nie stoi, dlatego tak nie wychodził ciężko. Dwie śruby, raz, dwa, one są nowe. Odkręcamy jarzmo pierw tutaj.
Nowe, stare, stare, nowe. Jeżeli chodzi o jarzmo, wydaje mi się, że one nie mają jakiejś różnicy, która i która strona mm, są identyczne, ale już tak jak widzicie, bleeding valve, e, nipple, czy jak u was to tam odpowietrznik musi być z tej strony co prawidłowej. Dobra, ja zakładam nowe śruby, nowe jarzma, stare hamulce i teraz zakładamy klocki. Słuchajcie, jadę z koksem, bo może padać, zalewam płynem do cztery. Zawsze jak moje auto robię, to musi coś się dziać, więc pewnie będzie zaraz padać. Do cztery odpowietrzamy tamten hamulec.
Od razu odpowietrzamy, od razu wymienimy płyn hamulcowy. Z tyłu też zamierzam polecieć. Będzie z głowy. Samochód już powinien mieć wymieniony ten płyn. Ale wiecie, jak to jest. Swoje auto na końcu. No i zaczyna kropić. A jeżeli chodzi o osłony, nie wiem, czy nie kupię po prostu czarnych. Jak widzicie, czasu nie mam. A malowanie, malowanie wiecie, jak to jest. Jeżeli chodzi o tego gościa, założyłem go z powrotem. Pamiętajmy, że w Audi idzie on w ten sposób. Te koło skończone, zakładamy. Idziemy na drugą stronę. Słuchajcie, wyczyściłem, popsikałem. Czternastka oczywiście do, do takich hamulców. Jestem ciekaw, jak tu się odkręci, czy nie urwie się nic nam. Te śruby, pamiętacie ostatnio, jak się urwały? I czy to się nie urwie? My tego tutaj w ogóle nie ruszaliśmy, więc powoli będziemy jakoś to odgruzowywać. Zobaczymy, jak to będzie szło. Pierw przewód e, zacisnąć.
Jedna poszła. No i dobra, słuchajcie, ta poszła. Ta poszła. Ta stoi. Zamierzam ją podgrzać tutaj. Trzeba uważać na C V Boots, na manżetę. I zobaczymy. Mam nadzieję, że puści, bo to masakra. Żeby tylko nie urwać, bo wtedy wiecie co, zabawa jak ostatnio. Powiem wam, że jest grubo. Nie chcę puścić. Wezmę impakta. Albo puściła, albo się urwała. Jeszcze nie wiem, o co chodzi tu. Ale tak, trzeba impakta i spróbuję impaktem. Że słuchajcie, poddała się, ale zobaczcie, jak te śruby wyglądają. Armagedon, nie? Dobra. Dwie nowe śruby, słuchajcie, do jarzma. Dostępność straszna, także zakładam to na nowych śrubach i do przodu. Słuchajcie, mam nowe odpowietrzniki, więc wymieniam te odpowietrzniki. Niech chłopaki mają lepsze życie.
Dobra, słuchajcie, odpowietrzamy ten układ i pójdziemy jeszcze wymienić płyn hamulcowy, to wszystkie koła oblecimy. Ale elegancko. Jeszcze podejdą nowe tarcze, klocki, bo już takie są na wykończeniu. No i powalczymy z tymi przewodami. Rdza, rdza. Dobra. Słuchajcie, wymienimy tutaj odpowietrznik, bo ja go pomalowałem. E, tak, jeżeli chodzi, za, założymy, bo tam pompa jest. Jak jest pompa, odkręcimy, to będzie bardzo nam tu sikać. Dlatego spokojnie założymy tu klemę, odkręcimy go, e, wkręcimy nowy i będziemy system odpowietrzać. Trochę umyjemy te hamulce, bo się zakurzyły. Dobra, słuchajcie, nowy odpowietrznik jest założony. Możemy teraz klemę ściągnąć i zacząć odpowietrzać i wymieniać płyn z tej strony. Także jak założycie klemę, pamiętajcie, że tam pompa jest założona, dlatego by nam wypychało, nie? Wymieniamy teraz płyn. Dobra, stary wypycha nowy. Nowy wypycha stary płyn. Także poczekamy, niech tu troszkę zleci i zaraz ostatnie koło. Też wymienimy tego gościa. <clears throat> Już będziemy mieć na dwa lata płyn hamulcowy z głowy, słuchajcie. Jeżeli chodzi o odpowietrznik, no to już chłopak miał dość. Dlatego warto wymienić sobie i wiedzieć, że kiedyś się nam odkręcą. Słuchajcie, bąbelek się podładował. Następny raz jak będziemy pracować, <clears throat> to od razu coś będziemy ładować. Zacisk ładny, czerwony. Jadę go odwieźć i bierzemy się za tylne koło.
No i dobra, tu tak samo pomalowałem gościa fajnie, nie? Podoba wam się? Klemę zakładamy. Tak, klemę zakładamy <clears throat> i wymieniamy. No i dobra, <clears throat> jest nowy. Ściągamy gościa, idziemy tam podpompować do przodu trochę <clears throat> ciśnienia i wymieniamy płyn. Będzie już na dwa lata. Dobrze, wymieniamy <clears throat> z tej strony. Zaraz jeszcze zacisk. Niech tu zleci, pompa działa, także do przodu. Teraz puszczamy, spuszczamy ciśnienie. Zabawki i jazda próbna. To z tymi gościami, słuchajcie, pójdą do piachu, odrestauruję. No chyba już wam nie będę pokazywać, jak restauruję znowu takie same zaciski. <clears throat> Odnawiam, czy jak wy tam możecie to nazwać. Piach, czyszczenie, malowanie na półkę w przyszłości się przydadzą. Ja nie zamierzam e, bąbelka sprzedawać. Także reprezentuję nas na kanale. Tak, jeszcze jazda próbna będzie i, i, i tak to się wygląda. Bardzo elegancko. Samochód umyć trzeba, tak? Wiem. Słuchajcie. Problem taki, że u mnie z czasem to jest jak ze złotem. Zaraz jazda próbna. Pamiętamy, wciskamy parę razy pedał, żeby nam nie wpadł w trakcie jazdy. Dobra, jedziemy na jazdę próbę. No i dobra, słuchajcie, pięknie hamuje. <coughs> Pięknie hamuje. Pięknie wygląda. O, w końcu trochę dla siebie pracuję. Wtedy jest dużo szczęścia, pomimo że jestem brudny. Także do następnego. Pasja, miłość, rodzina, V A G rodzina, trzymajcie się.